Jesteś dziś jak słońce, jesteś dziś jak sny. Zobaczę ciebie nocą wciąż obok tylko ty. Marzenia są jak dni, a ja wciąż wiem, że tylko ty. O. Tylko z tobą, tylko przy tobie. Me serce ciągle jesteś w myślach w mojej głowie. Niech świat dowie, co powiem tobie znów. Zamknięte myśli na klucz, tysiące moich snów. A ja wciąż biegnę, lecz już nie wiem gdzie. Gdzie szukać mam dziś cię, czy tylko nocą śnie. Nie chcę się budzić znów, tysiące moich słów, a tylko ty dziś tam, ciebie dziś w sercu mam. Jesteś marzeniem, choć nie spełni się, lecz tylko będziesz zawsze blisko, w sercu obok mnie, bo tylko, tylko ty, tylko dziś, tylko ty potrafisz spełnić sny. Yy, yy. Ciągle ty jesteś daleko gdzieś już nie wiem, zamknięte myśli słów, tysiące jestem w niebie, bez ciebie moje słowa, bez ciebie moje sny, ciąg, ciągle ty, tak ciągle, ciągle ty. Otulam serce i łapię się jak głaz, tysiące słów jak łez, płonie dzisiaj mu serce, tak ja wołam znów tu ciebie, ja wołam znów tu ciebie, ty jesteś gdzie? O, o. Wciąż jesteś daleko, tak daleko, trudno biec dziś znów przed siebie. Szukać miliona słów, widzieć tysiące znów gwiazd dziś na tym niebie, gwiazd dziś na tym niebie. Po tysiącach fali rozbójtych wód będę dziś biegł znowu tu, szukał śladu stóp, może już znajdę ciebie, może znajdę ciebie znów, nie tylko pośród snów, nie tylko pośród snów. Jesteś mym serca biciem, marzeniem tysiąca łez, miliony moich słów dziś przemierzam dziś w życiu kres, ty jesteś tu, ciągle tu. Lecz nocą pośród snów, pośród snów.
Zrywam dziś gwiazdy z nieba, łapię dziś słońca blaski, miliony moich słów. Dla ciebie te oklaski, wszystko, co mam, to dałbym tobie. Byś była blisko mnie, byś była blisko mnie. Ja wiem, że to się już nie zmieni, nigdy tak nie będzie. Tysiące moich słów i serce z tobą będzie na zawsze, choć tylko ty nie możesz ze mną być, nie możesz ze mną być.